Rowerowa przejażdżka prowadząca ścieżką przez las? Jak najbardziej. Mamy już pięciusetmetrowy odcinek takiej właśnie ścieżki rowerowej biegnącej wzdłuż krajowej czterdziestki ósemki od zabudowy w miejscowości Łuczynów Nowy do drogi gminnej tak zwanej Wałkowej i dwukilometrowy odcinek od drogi Wałkowej do Traktu Królewskiego. W piątek dwudziestego pierwszego lipca z udziałem przedstawicieli gminy i Nadleśnictwa Kozienice odbył się odbiór drugiego etapu tej inwestycji, czyli tego ostatniego odcinka szlaku rowerowego.
Ta ścieżka jest świetnie wkomponowana w naturę, jest przyjazna dla człowieka i dla przyrody, co bardzo ważne. Puszcza Kozienicka jest bardzo atrakcyjna dla rowerzystów, jest różnorodna. Znajdziemy tu, w cudzysłowie mówiąc, kawałek Białowieży, kawałek Borów Tucholskich, znajdziemy tu Bory Dolnośląskie i jest bardzo ciekawa historycznie, jest pełna dobrej aury dla turystyki, dla rekreacji. Bardzo dziękuję burmistrzowi, całemu zarządowi, że potrafimy wspólnie bardzo sprawnie, prosto, ale bardzo skutecznie udostępniać, udostępniać tereny leśne. To wspaniała wiadomość, że udało się to zrealizować. Mam nadzieję, że wszyscy będą chcieli spróbować tej ścieżki w najbliższym czasie. Jest wspaniała.
Kontynuujemy od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Już jest w sumie dwa i pół kilometra, zostało siedemset metrów. Myślę, że w przyszłym roku połączymy gminę Kozienice i gminę Głowaczów właśnie taką e, ciągiem pieszo-rowerowym leśnym typowo. Chcieliśmy zachować ten walor przyrodniczy, żeby wkomponować tą ścieżkę, więc nie ma tu asfaltu, nie ma kostki brukowej, natomiast jest trasa, która myślę będzie sprzyjała turystyce, rekreacji i poznawaniu też puszczy, bo też o to chodzi, żeby korzystać z tych zasobów przyrodniczych, które mamy. I tu chciałem podziękować bardzo też nadleśniczemu. Tutaj nadleśnictwo wsparło nas, udostępniło teren i Kozienickiej Gospodarce Komunalnej za dobre wykonanie całego zadania.
Gdzie zatem dojedziemy tym rowerowym szlakiem?
Oczywiście, gdzie będzie ktoś chciał, możemy dojechać do trasy tak zwanej wałkowej na Stanisławice, do Traktu Królewskiego, a później cała puszcza, że tak powiem, i tereny rekreacyjne są dostępne. Możemy jechać też w stronę gminy Głowaczów, tam też wiele przyrodniczych ciekawostek. Każdy niech korzysta, jak uważa.
Głównym celem utworzenia szlaku rowerowego było zapewnienie bezpiecznego przemieszczania się niechronionym uczestnikom ruchu drogowego. Chodziło także o poprawę wizerunku i atrakcyjności turystycznej obszaru Puszczy Kozienickiej. Wykonawcą robót była Kozienicka Gospodarka Komunalna. Przedsięwzięcie sfinansowane zostało z budżetu gminy Kozienice, a jego łączny koszt to milion sto trzydzieści tysięcy złotych. W odbiorze drugiego etapu prac uczestniczyli burmistrz Piotr Kozłowski wraz z zastępcą Mirosławem Pułkowskim, przedstawiciele Nadleśnictwa Kozienice, nadleśniczy Tomasz Sot i leśniczy Leśnictwa Maciejowice Krystian Kacprzak, prezes Kozienickiej Gospodarki Komunalnej Robert Wojcieszek i Tomasz Janeczek oraz dyrektor Wydziału Infrastruktury w Urzędzie Miejskim Piotr Szafran i inspektor nadzoru inwestorskiego Rafał Szewczyk.